Witam Was serdecznie w Big News. Nazywam się Jakub Dąbkowski i zapraszam do zobaczenia naszych wiadomości jak najbardziej subiektywnie wybranych ze świata Big Data, Marketing Automation i wszystkiego tego, co jest z tym związane. Pierwsza wiadomość, pierwsza wiadomość jest taka, że dzisiaj jest piątek. Pewnie większość z Was poleciała zobaczyć, co dostała od Mikołaja. Co prawda to nie jest ten główny Mikołaj, który przychodzi, ale i tak nie wiem, czy zastanawialiście się pewnie, jak bardzo ten gościu, który przynosi nam te prezenty, jak bardzo nas obserwuje, wiedząc wszystko o wszystkich, tak naprawdę jakie on gromadzi dane, <laughs> jakie musi przerabiać, żeby wiedzieć jeszcze oprócz tego, co chcemy dostać i czy zasłużyliśmy na to. Normalnie mówię Wam, moim zdaniem jest to gorsze niż N S A. <laughs> Pierwsza, albo może tak, następna wiadomość to bardzo interesujący artykuł, który znaleźliśmy a propos e, trzech błędów, które pojawiają się przy wdrażaniu marketing automation. I to jest bardzo ciekawa rzecz, dlatego że marketing automation ogólnie jest bardzo fajnym narzędziem, ale jak każde narzędzie można je używać dobrze i można je używać źle. Em, więc e, trzy rzeczy, na które akurat e, zwraca autor, to wdrażanie bez strategii, czyli wdrażanie marketing automation na hura, czyli zobaczyłem coś, mówię, myślę sobie, o, to fajne jest i zaczynam to nagle wdrażać. Tak? I zaczynam nagle, to pierwszą rzeczą, taką jak zauważyliśmy, pierwszą rzeczą jest to, że ludzie zaczynają wymyślać, co oni by mogli zrobić. Czyli jeżeli się dowiadują, że y, mogą właściwie monitorować kontakty, które mają, mają w swojej bazie danych, w swoim C R M-ie, to nagle zaczynają wymyślać, że aha, jak wejdzie na tą stronę, no to wyślemy na przykład takiego maila, a jak wyślę na inną <laughs> stronę, to wyślemy innego maila. Nagle zaczyna się taki wyścig i, i okazuje się, że z punktu widzenia użytkownika, to gdybym tak naprawdę miał to dostawać, to nagle bym był zasypany całą stertą wiadomości. Tak? To jest, to jest taka pierwsza rzecz. Następna rzecz, to jest, która się wiąże z tym trochę, to jest komunikacja zbyt często lub zbyt rzadko. No, zbyt często, to właśnie powiedziałem przed chwilą przykład, zbyt rzadko to jest to, <laughs> to jest to, o czym teraz mówimy, albo co teraz mamy, czyli wysyłanie, przeważnie większość firm wysyła maile dwa razy w roku. Zgadnijcie, na jakie, na jakie uroczystości albo w którym momencie roku, oczywiście na Boże Narodzenie i na Wielkanoc. Wtedy nagle sobie przypominamy, że o Boże, my chyba mamy jakąś bazę mailową, no to wyślijmy tam parę maili. No i wszyscy starają się wysłać te maile, jakby myśleli, że co najmniej inni te maile otwierają, tylko oni są tacy, ci, którzy wysyłają, że zlewają te wszystkie maile, które przychodzą, wrzucają do spamu. Więc tak naprawdę e, <laughs> nie powinniśmy tego robić. Nie musimy wysyłać dwa razy maili do roku, no bo i tak one trafiają, większość z nich trafia do skrzynek spamowych, co najwyżej my się bardzo cieszymy, że nagle zrobiliśmy jakąś akcję świąteczną. Okej.
Trzeci, trzeci taki błąd, który jest często popełniany, to jest używanie marketing automation tylko do akcji sprzedażowych. I chodzi tu o to, że nikt nie jest w stanie, znaczy albo, albo to jest tak, większość ludzi nie kupuje od razu. Wobec tego większość ludzi musi się przekonać najpierw do czegoś. Wobec tego najpierw warto ich pouczyć i powiedzieć, jaki ten produkt jest, albo jaka ta usługa jest, którą sprzedajemy, a dopiero po jakimś czasie ci ludzie będą gotowi do tego, żeby kupić. Czyli marketing automation w sumie, jak na, sama nazwa mówi, on służy też do marketingu, nie tylko do sprzedaży, ale do marketingu. Więc y, trzeba trochę pomarketingować, trochę popracować z tym klientem, podostarczać mu materiały, takie, żeby mógł zdobyć wiedzę o naszym produkcie, żeby mógł go chcieć i wtedy dokona zakupu. Jest jeszcze jedna rzecz oczywiście, jak gdyby, którą już dokładamy stricte od siebie, mianowicie dla, jeśli chodzi, jaki jest problem dla, dla średnich firm, jest następujący. Potrzebna jest jednak wiedza techniczna do tego, żeby przynajmniej ktoś w firmie ją miał, tak żeby potrafił system do marketing automation obsłużyć, stworzyć odpowiednie maile, zaprogramować odpowiednie akcje. Jeżeli nie ma takiej wiedzy, to po prostu trzeba ją pozyskać z zewnątrz, dlatego że jednak przez cały czas operujemy w internecie, a internet jest medium, co by nie było elektronicznym, więc warto o tym pamiętać, że ta wiedza jak gdyby przydaje się, chociażby do tego, żeby w odpowiedni sposób skonstruować maila. Dobra, także polecamy bardzo ten artykuł, jest bardzo interesujący. Następnym jak gdyby takim, może to nie jest artykuł, który znaleźliśmy, ale jeżeli jakkolwiek analizujemy sprzedaż, potrzebujemy danych do tego, żeby, żeby zobaczyć, czy robimy coś dobrze, czy nie, to część tych danych zazwyczaj znajduje się gdzieś tam, out there, tak zwanie. I oczywiście powstaje problem, jak mam te dane ściągnąć do siebie, na przykład do swojego Excela, gdzie już je chcę obrobić. Jeżeli mamy taki problem, że nasze dane znajdują się na jakichś stronach internetowych, to wtedy rozwiązaniem, które może mi pomóc, jest taki program, który znaleźliśmy, który się nazywa outwit, który jest ogólnie dostępny, nie ma problemu, żeby go sobie ściągnąć, jest darmowy. Co on takiego robi? Outwit to jest program, który tak naprawdę, on był kiedyś w ogóle pluginem do Firefoxa, ale powstał taką, został stworzony jako taka oddzielna przeglądarka internetowa, gdzie wpisuję adres. Jeżeli ten program może, to ściągnie mi dane do, ściągnie mi dane ze strony internetowej i wrzuci je w, taki, w takim formacie, że mogę je wyświetlić z, w Excelu. Wobec tego, jeżeli potrzebujecie danych ze strony, nie możecie ich skopiować, możecie użyć Outwita. Jeżeli macie wiele stron internetowych, na której są te same dane w takim samym formacie, też możecie z tego programu skorzystać. My z niego korzystamy, jesteśmy bardzo zadowoleni. Oczywiście jest to program darmowy.
Także zapraszam do, do korzystania. No i ostatnia wiadomość. Ogólnie nasz cały zespół się bardzo ucieszył, dlatego że zostaliśmy niestety okrzyknięci znowu najbardziej seksownym, seksownymi ludźmi, tak? Najbardziej takimi pożądanymi. <laughs> A to dlaczego? To dlatego, że na szczęście ludzie, którzy zajmują się analizą danych, obróbką danych, dalej są uważani, albo ciągle są uważani za bardzo seksownych, dlatego że są bardzo pożądani. Dlatego, że ten świat, który jest naokoło nas, potrzebuje tak naprawdę informacji i potraf-, potrzebuje przerobienia tych informacji. Wobec tego jesteśmy tak zwane hot topics i to, co robimy, jest, jest, jest bardzo hot. No i my sami jesteśmy hot i w ogóle męska część, męska część naszego, <laughs> naszej firmy jest bardzo z tego zadowolona. Także zapraszam. Dziękuję Wam bardzo za, za wysłuchanie, jeżeli trwaliście do końca. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, chcielibyście o czymś usłyszeć, albo chcielibyście pracować z, z Big Data, zapraszam do kontaktu. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.